Zapraszam Was serdecznie na premierowy, chyba tak, w Polsce, test płyty Aorus Z osiemset dziewięćdziesiąt Master pod nowe, najnowsze procesory firmy Intel na nowej, najnowszej podstawce, czyli sokecie tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden, który ma w praktyce więcej pinów niż tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden. No. Nowe procesory Intela już są do kupienia, nowe płyty główne już są do kupienia, więc w najbliższym czasie nie, więc najwyższy czas, żeby przyjrzeć się dokładniej tej płycie głównej i zobaczyć, co ona ma w sobie innowacyjnego, co ma fajnego, co ma niefajnego i czy warto ją kupić i dlaczego. Na początek co dostajemy w opakowaniu, bo to, bo to ważne, szczególnie że płyta jest droga. Tanio to już było, a każdy kolejny model, który jest wypuszczany przez różnych producentów, jest coraz droższy. Dostaniemy termistory do sprawdzania temperatury, można sobie wetknąć gdziekolwiek sobie je chcemy. Dostaniemy aż dwa kabelki SATA, tak, tu jest drugi termistor. Dostaniemy zespoloną antenę Wi-Fi i B T. Dostajemy wentylator, który możemy sobie zamontować nad gniazdami pamięci RAM i je dodatkowo schłodzić, jakbyśmy na przykład korzystali z szybkich pamięci RAM. Chociaż tak naprawdę spotkałem się z tak szybkimi pamięciami RAM, które wymagałyby dodatkowego chłodzenia, mówiąc o D D R pięć. No ale można, może kiedyś takie wyjdą, albo po prostu dla bajeru i żeby pofleksować się przed kolegami. Złączka do kabelku przedniego panelu obudowy, czujnik dźwięku do regulacji automatycznej wentylatorów w naszej obudowie przez płytę główną. No oczywiście naklejki, naklejki są. Instrukcje obsługi skrócone, informacja o gwarancji, tak naprawdę tyle. Szału nie ma. Nie zauważyłem tej takiej metalowej naklejki Aurusa, którą zawsze dawali do swoich płyt głównych. Nie wiem, może wypadła, bo to jest sample testowy yy, i tak naprawdę było to trochę zdekompletowane, ale daję znać, że u mnie nie było. Tadam, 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 proszę bardzo. I płyta główna Aorus Master Z osiemset dziewięćdziesiąt w pełnej okazałości, moi drodzy. Kolorystyka stalowo-czarno-szara, stonowana, może się podobać. Wszystko przykryte tutaj grubymi radiatorami, dużymi, szerokimi też radiatorami, które okrywają dyski M dwa i nie tylko. O tym za chwileczkę wszystko Wam opowiem. Z tyłu nie ma żadnej zbroi, oprócz tutaj takim metalową wstawka jest, to jest dodatkowe wzmocnienie slotu P C I E, żeby nie wyłamało nam się pod wpływem ciężkich kart graficznych. O, może tak to ładnie zabrzmi. Więc jak wiecie, jak wygląda ogólnie, to zapraszam do jej szczegółowego omówienia. I tak nam wygląda nasza pięknotka w pełnej okazałości, czyli w zbliżeniu, że tak można powiedzieć. To, czego wy nie widzicie, to są tutaj, ja to jeszcze przesunę ją wcześniej, tutaj są dwa złącza E P S przeznaczone do zasilania procesora, obydwa są ekranowane, takie wzmocnione i mają też wzmocnione piny, jak to było, żebyście wszystko ładnie widzieli. Złącze dwudziestoczteropinowe też jest wzmocnione naokoło i też ma niektóre mm, wzmocnione piny, które przenoszą największe napięcie. Płyta w standardzie pełnego A T X-a z socketem tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden. Jak widzicie, u mnie obsadzony Intel Core Ultra dziewięć dwieście osiemdziesiąt pięć K, czyli najmocniejsza wersja rodziny procesorów Intel Core Ultra dwieście, na którym to wykonywałem testy tej otoż płyty głównej. Płyta, oprócz tego, że A T X pełny, to składa się z ośmiu warstw, ośmiu, ośmiu warstw w laminacie, które dodatkowo są wzbogacone podwojoną ilością miedzi, co ma poprawiać przepływ sygnału z pamięci do procesora, z procesora do karty graficznej i tak dalej, i tak dalej. To ma wszystko działać lepiej z racji tego, że jest więcej miedzi i to faktycznie w praktyce ma znaczenie. Może nie kolosalne, ale ma znaczenie. Cztery banki pamięci RAM D D R pięć ze wsparciem D D R pięć do prędkości dziewięć tysięcy sześćset megaherców po O C. Dwa z nich, pierwszy i trzeci, są też ekranowane przeciwko interferencjom, zakłóceniom, polepszeniu podkręcania i tak dalej, i tak dalej. Mamy dużo różnych złączy do podłączenia naszych wentylatorów, do podłączenia pomp chłodzenia cieczą, pomp I O. Mamy też ciekawe wyjście, no może mniej ciekawe, ale U S B typu C o przepustowości dwudziestu gigabitów na front panel obudowy, dwa razy U S B C. I tutaj jest takie ciekawe wyjście mini H D M I, to jest takie, takie, takie sprytne. Nie pokażę tutaj z tej strony. Tutaj, tutaj, które można podłączyć na przykład do naszego, <clears throat> jakbyśmy sobie zakupili jakiś mały monitorek, się wsadzili do obudowy i na nim chcieli wyświetlać parametry naszego komputera, czyli temperatury, napięcia, to można to zrobić właśnie za pomocą tego złącza specjalnie dedykowanego H D M I po tej stronie płyty głównej. Cztery złącza SATA sześciogigabitowe do dysków SATA, jeżeli ktoś jeszcze używa. I mamy sześć generalnie złączy do A R G B i R G B na płycie głównej, więc można spokojnie zrobić choinkę z naszego komputera. Wyświetlacz kodów debug, dodatkowo L E D debug, przycisk power i przycisk, który możemy tutaj skustomizować sobie do resetu BIOSu, do wejścia w defaultowe ustawienia BIOSu, bądź też do jakiegoś na przykład sterowania R G B, jeżeli tak sobie stryjenka zażyczy. Pełnej długości złącza P C I E. Pierwsze, moi drodzy, to jest P C I E pięć kropka zero razy szesnaście, drugie to jest P C I E cztery kropka zero razy cztery i P C I E cztery kropka zero razy jeden. Natomiast one są wszystkie standardowej długości, więc fajnie to wygląda. W tej płycie też zastosowano szybki dostęp do dysków, nie trzeba nic odkręcać, tylko po prostu odciągnąć zapadkę i mamy dostęp do naszych dysków M dwa zarówno na dole, jak też na górze. Płyta ma pięć złączy na dyski M dwa, z czego dwa są złączami Gen pięć podłączonymi bezpośrednio do procesora i procesor nimi wysterowuje. Niestety jak obsadzimy Gen pięć, tak jak w poprzedniej generacji płyt głównych, to spada nam wydajność karty graficznej z razy szesnaście do razy osiem. I nic na to nie poradzimy. Podziękujmy Intelowi. Więc mamy dwa razy M dwa P C I E pięć zero i mamy trzy razy P C I E cztery zero dla dysków M dwa. Oczywiście termopady, aczkolwiek ten radiator nie jest zbytnio bardzo gruby, natomiast zapina się to też w miarę Prosto, jak oczywiście trafimy w odpowiednią dziurkę, panowie. Od mojej strony to ciężko zrobić, natomiast od waszej pewnie będzie prościej. Karta audio, karta dźwiękowa pod osobnym specjalnym radiatorem dedykowanym, to jest A L C dwanaście dwadzieścia, znany, nie najnowszy już układ audio, ale nadal jeden z najlepszych, który możemy znaleźć na płytach głównych. Dodatkowo z dakiem S S Sabre i na audiofilskich czerwonych, złotych, przepraszam, kondensatorach, tam są pod spodem, tego się nie da ściągnąć, więc wam nie jestem w stanie tego pokazać. Łączność mamy tutaj Wi-Fi siedem już, tak bardzo ładnie, z Bluetoothem pięć kropka cztery i LAN. Mamy dziesięciogigabitową kartę Marvella Action, którą tak naprawdę Windows jedenaście rozpoznaje bez problemu, więc nie trzeba do niej specjalnie dobierać i doinstalować sterowników w trakcie instalacji Windowsa jedenaście, co jest dużym plusem. Sekcja zasilania, moi drodzy, kryje się pod tymi dwoma potężnymi radiatorami. Ten jest potężniejszy od tego. One są połączone ze sobą takim grubym heatpipe'em pod spodem, którego tutaj nie widać. Sekcja ma dwadzieścia jeden faz. osiemnaście faz zasilania jest dla procesora, jedna faza jest dla V C C T i dwie fazy są dla linii P C I E, żeby je dodatkowo zasilić do karty graficznej, do dysków M dwa i tak dalej. Ta sekcja jest chłodzona aktywnie. Ona tutaj, jak widzicie, ma takie mm, wywiecznik, otwory wentylacyjne. W środku jest mikroskopijny wentylatorek, który wyprowadza to ciepło z nadsekcji na zewnątrz. On jest absolutnie niesłyszalny, więc absolutnie nawet w spoczynku nie generuje żadnego hałasu, a pracuje na tyle dobrze, że wyprowadza naprawdę sporą ilość ciepła z tej sekcji zasilania. Jak zobaczycie później na filmach, przebitkach z podczerwieni podczas testów, to naprawdę te temperatury tej sekcji zasilania są niskie. Przejdźmy sobie do tylnych portów, moi drodzy. Mamy tutaj od zewnątrz patrząc dwa przyciski do kasowania BIOSu i do wgrywania BIOSu z pendrive'a. Te czerwone porty to są U S B, jest ich sześć, to są gen U S B trzy dwa Gen dwa, czyli te najszybsze U S B. Niebieskie porty, mamy ich cztery, to są trzy kropka dwa Gen jeden i dwa porty czarne U S B dwa zero. Mamy szybko złączkę do anteny Wi-Fi, mamy wejście na mikrofon, wyjście zespolone audio i optyczne mm, S P D I F wyjście też tutaj się znajduje. No i złącze naszej karty sieciowej R J czterdzieści pięć, a tutaj są dwa złącza typu U S B C w pełnym Thunderbolcie z obsługą wyjścia w formacie DisplayPort, więc można sobie też ewentualnie jakieś monitory tutaj przez te złącza podłączyć do naszej płyty głównej. Zaczynamy od BIOSu. Jest to szczególnie ważne w kontekście testów, które przeprowadzałem na tej płycie głównej, ponieważ ustawienia mm, takie główne, które tutaj widzicie, to są ustawienia Intel Default Settings w trybie Performance, czyli bez ograniczenia linii P jeden, ale też możemy sobie ustawić Intel Default Settings Baseline, czyli takie podstawowe, bazowe ze wszystkimi ograniczeniami, ograniczeniami narzuconymi. Można też sobie ustawić Extreme, czyli ustawienia, które były przed tą całą aferą, mniej więcej tak to można powiedzieć, z um, przepalaniem napięć na procesorze.
No i dodatkowo jeszcze sobie Unleashed, to już całkowite O C ręczne, yy, ustawić. Ja to robiłem na trybie performance z racji tego, że to jest najsensowniejsze ustawienie według mnie dla tego procesora. Mm, zmienianie tego na wyższe ustawienia nie daje praktycznie nic, a zużywa nam o więcej, o wiele więcej energii, czyli prądu, i o wiele bardziej się grzeje. Więc takie też polecenia, ustawienia, mm, zalecam zastosować w przypadku tych procesorów. Pamięć ustawiona na osiem tysięcy na X M P. Bez problemu ta płyta to przyjęła, bez problemu procesor to przyjął i bez problemu wszystkie testy przeprowadziłem na tak ustawionej pamięci. osiem tysięcy megaherców, bardzo fajny wynik dla tych pamięci, są to Kingstony na kościach Hynixa. Poza tym tutaj dochodzi nam jeszcze, moi drodzy, jakbyśmy bardzo chcieli, to możemy się pobawić w automatyczne podkręcanie procesora, czyli teraz to się nazywa A I, czyli sztuczna inteligencja, która pozwoli nam zmienić parametry, sama w locie zmienia parametry procesora, pamięci i tak dalej. Pozwala nam troszeczkę podkręcić ten procesor, jakbyśmy chcieli, ale tak naprawdę one są już dosyć mocno wyżyłowane, więc według mnie nie ma absolutnie sensu tego używać, chyba że chcemy zapłacić milion pesos na przykład za nasz prąd, tak naprawdę nie zyskując praktycznie nic na wydajności, więc można sobie to śmiało odpuścić. No i tak naprawdę tyle. BIOS standardowy dla płyt z chipsetem Z, czyli wszystkie możliwości podkręcania, sterowania sekcją zasilania, pamięciami, napięciami, wszystko tutaj mamy, wszystko jest dostępne, może troszeczkę bardziej rozbudowany niż w Z siedemset dziewięćdziesiąt, tutaj jest troszeczkę więcej tych funkcji, no bo po co też troszeczkę inna architektura. Kilka tablic testowych, moi drodzy, nie przeraźcie się, nie będzie tych tablic dużo, jest tylko kilka. Zaczniemy od C P U Z, takiego ogólnego podsumowania platformy i procesora, którą widzicie, zresztą wszystkie C P U Z widzicie na ekranie, wszystkie screeny z C P U Z. Mamy też dokładną informację o płycie głównej, której to było testowane, i też o pamięci RAM. Użyłem tutaj Kingstonów osiem tysięcy megaherców, tak z ciekawości, bez problemu ruszyły w trybie X M P, więc na nich przetestowałem ten procesor. Tutaj macie dokładne informacje o tych pamięciach, a same pamięci, jakbyście zainteresowani byli tak szybkim ramem, znajdziecie pod filmem w linku oczywiście w całej specyfikacji tego test bencha do Morele kropka net pod filmem. Zrobiłem też wbudowany test C P U Z tego procesora dwieście osiemdziesiąt pięć K w porównaniu do Intela trzynaście tysięcy dziewięćset K. No i w teście wielordzeniowym jest minimalnie szybszy, a w jednowątkowym jest praktycznie to samo, na granicy błędu pomiaru. Ale jak już porównamy go do A M D Ryzena siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X, to już w wielowątkowym zdecydowanie odskakuje od A D, od A M D. No i w jednowątkowym też jest już zdecydowanie szybciej niż w przypadku trzynaście dziewięćset K, czyli ta różnica jest tak naprawdę zdecydowanie większa. A jak popatrzymy na Cinebench R dwadzieścia trzy, to osiąga jednowątkowo dwa tysiące czterysta punktów, natomiast w teście wielowątkowym prawie czterdzieści dwa tysiące punktów i zdecydowanie deklasuje siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X. I chyba ostatnia tablica testowa AIDA Memcache, natomiast niestety nie dysponowałem pełną wersją AIDY, żeby z, która wykrywałaby poprawnie ten procesor i poprawnie z nim współpracowała, to ważne przy testach pamięci. Natomiast mogę Wam powiedzieć, że przy pamięciach osiem tysięcy megaherców odczyt mamy na poziomie stu dziesięciu gigabitów na sekundę, więc dosyć spory. Zapis był w okolicach stu dziewięćdziesięciu ośmiu gigabitów na sekundę, więc też było bardzo ładnie. Przejdźmy do testów portów U S B. Przez zewnętrzny podpięty dysk S S D do tych portów U S B trzy dwa Gen jeden, czyli porty niebieskie. Odczyt zapis trzysta sześć, czterysta sześćdziesiąt dwa odczyt, czterysta pięćdziesiąt dwa zapis, czyli standardowy odczyt dla dysku S S D zewnętrznego. Ale jak już ten dysk sam podepniemy, bo on ma taką możliwość do U S B trzy dwa Gen dwa, czyli do czerwonych, zdecydowanie odczyt nam skacze prawie dwukrotnie do osiemset pięćdziesięciu i zapis nam, co ciekawe, spada do dwustu osiemdziesięciu. To jest dosyć ciekawe, ale o tym będziemy mówili już za chwileczkę. Natomiast jak podepniemy bezpośrednio do złącza U S B C ten dysk, to już mamy tak jak powinno być, osiemset sześćdziesiąt siedem odczyt i osiemset siedemdziesiąt cztery zapis. Przyjechał do mnie razem z tą płytą główną nowy dysk Aurusa, Aorus Gen pięć czternaście tysięcy S S D. Jest to dysk akurat w tym wydaniu jeden terabajtowy i według producenta oczywiście działa na szynie P C I pięć zero razy cztery i według producenta maksymalny odczyt do trzynastu tysięcy sześciuset megabajtów na sekundę, a maksymalny zapis do dziesięciu tysięcy dwustu megabajtów na sekundę, dlatego na, na nim będziemy za chwileczkę sprawdzać, e, wydajność, e, tej płyty głównej a propos złącza M dwa Gen pięć. Niestety na mm, płycie głównej pokazywał odczyt na poziomie dwanaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt trzy megabajty, a zapis dziesięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt. To wszystko wiąże się z problemami, z problemami, z niedopracowanymi sterownikami Intela do chipsetu, więc tym się nie przejmujcie, bo jak Intel w końcu poprawi te problemy wieku dziecięcego, to to będzie za jakieś dwa, trzy, trzy tygodnie, może miesiąc pracowało tak jak powinno. Zarówno dysk Gen pięć będzie osiągał pełną prędkość, bo teraz nie osiąga, jak też zewnętrzne urządzenia podpięte przez U S B trzy dwa Gen dwa. Podobnie z dyskiem na Gen cztery, Patriot dwa terabajty. Odczyt był prawidłowy, trzy tysiące czterysta megabajtów na sekundę, ale zapis był obcięty o połowę. I to jest według mnie właśnie związane z problemami sterowników do chipsetu Z osiemset dziewięćdziesiąt. Jeszcze chwileczkę trzeba poczekać, aż oni to ogarną i uaktualnią. Spoczynkowy pobór mocy między osiemdziesiąt a sto parę wat. Mniej więcej nam pokazuje, jeżeli Windows nie pobiera żadnych aktualizacji, tylko jest wyświetlany pulpit i tak naprawdę nic więcej się nie dzieje. To jest oczywiście pobór całej platformy, czyli płyty, procesora, pamięci, chłodzenia i karty graficznej, która nie pracuje, nie jest obciążona. Procesor też nie jest obciążony. Około osiemdziesiąt osiem stopni maksymalna temperatura na chłodzeniu trzysta sześćdziesiąt A I O, które jest założone na tym procesorze, mm, dosyć mocnym i wydajnym. I tak według mnie te temperatury są bardzo dobre, jak na e, procesory z taką ilością rdzeni, jak na nową rodzinę procesorów Intela w porównaniu na przykład do czternastej generacji Intela, która, która to po prostu grzała się ile wlezie. Natomiast tutaj jest w porządku. W trakcie rozgrywki te temperatury spadają nam o jakieś dziesięć stopni, więc jest też bardzo, bardzo przyzwoicie.
Temperatura sekcji zasilania czterdzieści, przepraszam, pięćdziesiąt stopni. Pozostaje całkowicie chłodna ta temperatura sekcji zasilania. Chł-, sekcja jest chłodzona aktywnie, ma tam taki mały wentylatorek, e, który jest absolutnie bezgłośny, a zdecydowanie pomaga schłodzić na tą sekcję zasilania. I program nam podaje, że w tym momencie procesor pobiera dwieście czterdzieści pięć watów z gniazdka, natomiast cała platforma będzie zużycie podczas obciążenia, proszę bardzo, trzysta czterdzieści watów niecałe, yy, czyli dziewięćdziesiąt watów pobiera płyta, pamięć, chłodzenie, pompa R G B, podświetlenie, karta graficzna w spoczynku, a procek niecałe dwieście pięćdziesiąt watów pod obciążeniem, czyli tak jak jest ustawiony limit w BIOSie na pięćset, na dwieście pięćdziesiąt watów. Yy, tak on teraz sobie zasysa tą moc z gniazdka. To jest nadal dużo według mnie, jak na kolejną generację procesorów. R G B jest, jest podświetlany napis na tylnej osłonie portów, który można też kustomizować kolory. Jest podświetlana osłona chipsetu, która aktualnie jest niezałożona, ponieważ mam założony dysk z systemem, który ma swój radiator i on się nie mieści pod standardową osłoną, więc jak zwykle pod osłony tylko i wyłącznie dyski, które fabrycznie nie posiadają radiatorów. I tak naprawdę tyle. Tutaj nic więcej nie jest podświetlane. Z tyłu tylko przyciski do flashbacka BIOSu i do resetowania BIOSu. Dwa są podświetlone. I tyle. Także można to też wyłączyć, jakby to komuś przeszkadzało, ale myślę, że taka ilość oświetlenia, podświetlenia płyty głównej nie stanowi większego problemu.
I temperatury sekcji zasilania powierzchniowo około pięćdziesięciu trzech do pięćdziesięciu czterech stopni, w najcieplejszym miejscu jest około sześćdziesięciu stopni przy północnym radiatorze. Osłona tylnych portów czterdzieści cztery stopnie, sama blokopompa czterdzieści osiem, trzydzieści osiem stopni. Tutaj jest najcieplej, na północnych stopniach mocy, tam jest około sześćdziesięciu stopni, więc myślę, że jak najbardziej sensowne, niskie temperatury i nic tu się nam nie będzie przegrzewać. W międzyczasie nasz zasilacz, rozgrzały nam się kabelki tutaj do prawie do ponad czterdziestu stopni, czterdzieści pięć stopni mają kable. To jest bardzo, bardzo dużo. No ale ten procesor też zasysa bardzo, bardzo dużo mocy.
Skoro przez wszystko już przebrnęliśmy, to możemy, myślę, śmiało podsumować. Bardzo fajna ewolucja tych płyt następuje u Aorusa. Dodają mocniejsze sekcje, dodają lepiej chłodzone te sekcje. Wszystko to zaczyna mieć, ma już od dawna tak naprawdę ręce i nogi na płytach głównych. Fajne są te szybkie zatrzaski dostępowe do dysków M dwa, a nie ciągłe wykręcanie śrubek i rozbrajanie tego wszystkiego, żeby się dostać do dysków M dwa. Płyta z BIOSem stabilnym w najnowszej wersji, chyba F trzy albo F cztery, nie pamiętam.
Powinniście to zobaczyć, jak Wam pokazywałem BIOS, która była dostępna w momencie, w którym testowałem tą płytę główną. Stabilna, bez problemu pracująca ze wszystkimi urządzeniami, poza tym, że tak jak Wam powiedziałem wcześniej, troszeczkę jestem zawiedziony niedopracowaniem sterowników Intela do chipsetów, przez to te wyniki dysków S S D zewnętrznych i też M dwa są troszeczkę zaniżone. Jest dobrze wykonana, z dużą ilością miedzi w warstwach, ośmiu warstwach P C B, to też jest ważne na przykład przy podkręcaniu i używaniu szybkiej pamięci RAM. Więcej warstw, niektóre są odseparowane dla RAMu i dla linii audio od innych warstw, żeby uniknąć zakłóceń, tym lepsze wyniki w podkręcaniu pamięci RAM. Może nie tylko podkręcaniu, ale ustawieniu X M P dla szybkiej pamięci RAM. Mało R G B, fajna kolorystyka, R G B oczywiście można wyłączyć. Mocna sekcja zasilania. Natomiast co do minusów, tak naprawdę narzuca mi się tylko jeden. Cena. dwa tysiące osiemset złotych za tą płytę główną to jest dużo. Ja wiem, że jest wypasiona, że dwa złącza M dwa Gen pięć i tak dalej, i tak dalej, że ulepszona sekcja zasilania, innowacja, nie innowacja, ewolucja jest. I tak jak w naturze niestety od dawna wszystko jest coraz droższe, a nie coraz tańsze i niestety chyba już inaczej nie będzie. Natomiast dwa tysiące osiemset to niestety jest dosyć sporo, chyba że komuś to nie przeszkadza, ma budżet na budowę mocnego gamingowego albo nie tylko, chociaż nie tylko gamingowego, bo te procesory Intela nowe w gamingu się słabo spisują. To bardziej komputera do pracy, platformy do pracy, to zdecydowanie ten Aorus, tego Aurusa mogę polecić i ode mnie leci dla niego wyróżnienie za super jakość. Linki do tej płyty głównej, do innych płyt głównych Z osiemset siedemdziesiąt i do całej platformy testowej, do sklepu Morele kropka net znajdziecie pod filmem w opisie, jak też do ich najnowszych promocji też sobie znajdziecie, więc klikać, sprawdzać, co ile kosztuje, wybierać ewentualnie jak potrzebujecie mocną platformę, to kupować. Ok, no to tyle ode mnie. Dzięki serdeczne za oglądanie tego testu Aorus Z osiemset dziewięćdziesiąt Master. Pozdrawiam Was i cześć. Video blog Tech. Hej!